Witam Was, widzowie, na kanale Strzał w Dziesiątkę. W dzisiejszym odcinku pogadamy o losowaniu nowej Ligi Mistrzów, polskich zespołach w europejskich pucharach i więcej. Więc jeżeli podoba Ci się ten film, to zostaw łapkę w górę, a jeżeli chcesz więcej materiałów, to daj suba. Jesteśmy właśnie po losowaniu nowej Ligi Mistrzów. Tak, nowej. Liga Mistrzów od teraz ma nowe zasady rozgrywki. I naprawdę chciałbym Wam to wytłumaczyć, na czym to polega, ale chyba no nie jestem w stanie, ale chociaż spróbuję XD. Od teraz nie będzie już 8 grup i 32 zespołów, tylko 33 zespoły i jedna duża grupa. Każdy oczywiście nie będzie grać dwumeczu z każdym, po to byłoby za dużo, tylko każdy ma wylosowane 8 rywali, z 4 gra na wyjeździe, a z pozostałymi u siebie. Nie będzie dwumeczu. Wychodzą miejsca od 1 do 8, a od 9 do 24 grają w barażu o play-offy, w których będzie wszystko po staremu. Ci, którzy odpadną w barażach, będą grali w Lidze Europy. W Lidze Europy będzie to samo, a w Lidze Konferencji jest co innego, o tym pogadamy potem. Teraz przejdźmy do wyników losowania, które chciałbym Wam przeczytać, ale tego jest tak dużo, że nie dam rady. Macie tutaj kto z kim będzie grał i sobie zapauzujcie, jak chcecie przeczytać. Pierwszy koszyk wygląda tak, drugi będzie miał takich rywali, w trzecim mamy takie starcia i na sam koniec czwarty w koszyk, w którym sytuacja wygląda tak. I to tyle. Najlepiej chyba wylosowała Barcelona i będzie miała łatwo, najciężej ma PSG i bardzo dobrze, po ich nie lubię. Mamy też bardzo dużo hitów i ciekawych starć. Pierwsza kolejka będzie grana od 17 do 19 września, więc jeżeli nie chcecie tego przegapić, to zasubskrybujcie mój kanał. Wczoraj polskie kluby grały w eliminacjach do europejskich pucharów. Porozmawiajmy o tym, jak im poszło. Pierwsza będzie Liga Europy. Tam grała Jagiellonia i to z Ajaxem. Ten mecz był o pietruszkę, po pierwszy Jaga przegrała aż 4-1 i to u siebie. Na wyjeździe dostaliśmy wciry 3-0 i do domu. Duma Podlasia nie zagra w Lidze Europy, ale za to zagra w Lidze Konferencji, bo miała to zapewnione od dawna. Teraz Legia. Pierwszy mecz z kosowską Dritą wygrali 2-0, a teraz również pokonali Dritę, ale tylko 1-0 na wyjeździe. Gadałem z jedną osobą, która oglądała ten mecz i stwierdziła, że Legia robiła parodię tego sportu i myśli, że nie będzie miała szans w Lidze Konferencji, do której się zakwalifikowaliśmy. Ja na szczęście tego nie widziałem i się cieszę. I na końcu Skisła, która też grała o pietruszkę z klubem Bruż, lecz nie miała zapewnionego udziału w żadnych europejskich rozgrywkach w przeciwieństwie do Jagi. Wisła pierwszy mecz przegrała 6-1, Bruż wystawiło takie trochę rezerwy, bo mieli już zapewniony awans, ale mimo tego Wisła coś tam zrobiła i coś się tam postarała i nawet wygrała. I to nie byle jakim wynikiem, tylko 4-1. Podsumowując, Śląsk odpadł, Wisła zrobiła zaskoczenie, po każdym myślał, że odpadną w pierwszej rundzie, a Jaga i Legia wchodzą do Ligi Konfitury. Również dziś odbyło się losowanie Ligi Europy, ale tu nie ma o czym mówić i losowanie Ligi Konferencji.
Obydwa puchary też mają system ligowy i 36 drużyn, ale w Lidze Konferencji nie ma 8 meczy, tylko 6 i wylosowanie nie było podziału na 4 koszyki, tylko na 6. Dość dziwne. Teraz powiem Wam, kogo wylosowały polskie zespoły. Zacznijmy od mistrza Polski, czyli Jagiellonii. Oni zagrają u siebie z Molde FK Norwegia, Olimpia Lubliana Słowenia i Petro Klub Mołdawia. Za to na wyjazdach będą mierzyli się z Celije, też Słowenia, Kopenhagen Dania i Mlada Bolesławiec Czechy. Za to Legia wylosowała u siebie Real Betis Hiszpania, Dynamo Mińsk Białoruś i Lugano Szwajcaria. A na wyjeździe grać będą z Djurgården Szwecja, Omonia Nikozja Cypr i TSC Topola Serbia. Według mnie nie jest ani dobrze, ani źle, a waszym zdaniem? Dajcie znać w komentarzach. Nie wiadomo czemu, ale w tym tygodniu odbyła się trzecia kolejka La Ligi. Wyniki prezentują się tak. Villarreal pokonał 4-3 po niesamowitym meczu Celta Vigo. Teraz trochę spokojniej po Sevilla zremisowała po 0 z Majorką. Barcelona znowu wygrała i znowu 2-1, tym razem z Vallecano. Valladolid i Leganes remisują 0-0. Atletico Bilbao rzutem na taśmę wygrywa 1-0 z Walencją. Niespodzianka, po Real Sociedad przegrał z Alaves 2-1. Atletico bardzo słabo sobie radzi, po remisuje 0-0 z Espanyolem. Girona za to wraca do formy i rozgramia Osasunę 4-0. I na sam koniec Real Madryt, który znowu zalicza kompromitację i remisuje 1-1 z Las Palmas XD. Tabela prezentuje się tak. U góry mamy Barcę, Villarreal i Celta Vigo, a na dole jest Mallorca, Espanyol i Valencia. Królem strzelców mój ulubiony TikToker, czyli Lewandowski. Ten weekend startują inne ligi piłkarskie. Mamy między innymi trzecią kolejkę Premier League i derby Anglii, z których zrobimy sobie live. Terminarz czwartej kolejki La Liga wygląda tak. Najciekawszym meczem chyba jest Atletico Madryt kontra Bilbao. W Serie A też się dużo będzie działo. Najciekawszym starciem będzie AS Roma kontra Juventus. Druga kolejka Bundesligi prezentuje się tak. Ciekawym meczem będzie Leverkusen kontra Lipsk. No i teraz przedostatnia Ligę 1. Terminarz wygląda tak, a najciekawszym meczem jest chyba PSG Lille albo AS Monaco z Lens. I na sam koniec nasza ukochana, osrana Ekstraklasa. Mecz będą takie, a najciekawszy to chyba Pogoń ze Śląskiem, ale zbytnio nic ciekawego nie ma. I na sam koniec, tak jak mam to w zwyczaju, byśmy gadali o transferach, ale żadnych nie ma, więc zachęcam Was, byście weszli na mojego TikToka, link w opisie kanału. A to tyle na dziś, dziękuję za uwagę, przypominam o łapce i subie, no i co? Elo!